No następny może rok, jak się zdecyduje.
Koniecznie.
Nie ma!
Dzisiaj w tą fantastyczną pogodę spotykamy się na akwenie Żory. Jesteśmy na Śmieszku. Dokładnie. Nasza ekipa Orłów z Knurowa. W przejmujących klimatach i w przejmująco zimnej chyba, raczej temperaturze przynajmniej tutaj na zewnątrz.
Pan jest młody Knurów?
Tak.
Ja wam pisałam, prezes stowarzyszenia. Dzień dobry. Edyta. Ja wam pisałam, że dzisiaj naszych nie ma, bo nasi morsują w Brennej dzisiaj.
Ale mówili mi
No tak, ale widać, no, rozjechali się, ale w przyszłym tygodniu zapraszam szczególnie, bo w przyszłym tygodniu mamy morsowanie walentynkowe z podbieraniem. Także powinni. Napisałam wam na stronie, tam wysłałam wydarzenie też.
Dobra, spoko, damy radę. Orły są, trochę Lux Torpedy też jest, ale już mamy informację, że 14 lutego, czyli generalnie chyba za tydzień, tak nam to gdzieś wychodzi, spotyka się tutaj ekipa na troszeczkę grubszej imprezie, także też myślę, że postaramy się wpaść i wam to zrelacjonować. Jak widać, duża popularność ludzi, masa cała. <laughs> Pozamarzani twardziele. <laughs> Twierdzą, że w wodzie jest im cieplej, ale zdecydowanie wolę tutaj w ciuszkach. Daro, to zapraszamy. Jak nie dzisiaj, to na następny tydzień. Można spróbować swoich sił.
Część jeszcze się rozgrzewa, ci co byli troszeczkę wcześniej już w wodzie, także się smażą. Ty tam się Nero nie nabijaj.
Dawno tutaj nie mieszka.
To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Tego się nie da opisać. A ty gdzie płakał?
Śmieszek w Żorach, Paweł. Akwen, który obsługuje Mosir Żorski. Dobra, chyba starczy.